Teraz się z Wami podzielę jednym z takich moich największych sekretów a propos regeneracji. Bo nawet jak śpię idealnie, w zależności co ja robię w ciągu dnia, to czasami czuję, że muszę się zregenerować. I teraz banałem jest to, już pewnie słyszeliście, że drzemki 20-30 minut nie więcej lub 90 minut, w zależności jak bardzo chcecie się zregenerować. To jest taki klasyk. Ale to, co ja odkryłem, i to jest po prostu totalna petarda, to medytacja 20-30 minut połączona z relaksacją. I teraz o co chodzi? Raz miałem taką sytuację, jak dawałem w Komitecie Olimpijskim wykład i było tak, że kilka dni z rzędu w ogóle nie spałem, znaczy w ogóle, no powiedzmy po 4 godziny, bardzo mało. Dawałem dużo wykładów, byłem wypruty energetycznie. I jeszcze tak, dzień przed wykładem nie jadłem kolacji, rano nie zjadłem śniadania i w Warszawie wiało, piździało jak 150. I jak ja o godzinie 11, o godzinie 12 jakoś miałem dawać wykład, a o 11, mimo że wypiłem 3 czy 4 herbaty, ja się wewnętrznie dygotałem. I mówię, no ja muszę to jakoś ogarnąć, bo ja się po prostu źle czuję, jest mi słabo. I teraz co zrobić? Strzelę drzemkę, nie daj Boże, będę miał zjazd, nie? Znacie go. Strzelecie sobie drzemkę, a potem się człowiek dochodzi do siebie nie wiadomo ile, nie? I teraz mówię, no to nic, spróbuję medytacyjkę sobie strzelić. I zrobiłem sobie medytację. I puściłem sobie relaksacyjną muzyczkę, zamknąłem oczka, oczywiście staram się nie myśleć o niczym, co jakiś czas tam jakaś myśl przychodzi. Ale to, co zrobiłem, to tak samo sobie wypuściłem taki punkt, że rozgrzewałem sobie jakąś miejsce, na początku zaczynałem od twarzy, rozgrzewałem ją sobie tak w wyobraźni i rozluźniałem i sobie tym punkcikiem po całym ciele pomalutku przechodziłem. Bardzo pomału, teraz to razy 100 w przyspieszeniu jest. I tak do jednej ręki rozluźniłem. Fajnie, ciekawe jest to, że czujesz normalnie mrowienie na ręce. Potem wracasz do drugiej, zaczynasz na drugiej czuć, jak się nagrzewa, bo sama twoja uwaga tam zaczyna iść. Do jednej nogi, do drugiej nogi. Zrobiłem tak 25 minut około. Otwieram oczy i tak mówię, no nie. Wychodzę z auta, wchodzę do komitetu i tak jest, nie. <laughs> Nie dygoczę, czuję się dobrze, mam taką jasność umysłu, tak mi ktoś do prądu wcisnął. I naprawdę poczułem się naładowany 1000 razy lepiej niż jakakolwiek drzemka. Od tego czasu ja już nie stosuję drzemek, tylko już teraz medytuję. Kiedyś oglądałem też taki filmik na YouTubie o medytacji, ja właśnie tego nie rozumiałem, jeszcze całkiem niedawno. Był taki chopek, co medytuje i tam było pokazywane, że jak jesteś w tym takim stanie medytacyjnym, to obfitość energii spływa do twojej głowy, nie? Tam jakieś <laughs> bubelki mu leciały do tej głowy, ja tak na to patrzyłem, mówię, no dobra, pewnie chodzi o te myśli samomyślące się i tyle.
I teraz odkąd ja spróbowałem tą medytację, okazało się, że my po prostu się tak przy śnie, tak samo przy medytacji połączonej z relaksacją, jesteśmy w stanie się zregenerować 20 minut w sposób niewyobrażalny. I teraz moim zdaniem dla Was to jest game changer, jeżeli chodzi o to, że jak wychodzicie na mecz wcześniej, godzinę, półtorej godziny, pomedytować sobie 20 minut, to jest jak naładowanie, uzupełnienie swojej energii. A już zależy jaka dyscyplina sportowa, ale czasem jest tak, że nie wiesz, czy zaraz wyjdziesz na przykład na kort tenisiści, czy wejdą, czy nie wejdą, czy wejdą, nagle deszcz, znowu się to przedłuża. W takich momentach wykorzystanie tej medytacji to jest po prostu coś nieprawdopodobnego. Także od dzisiaj musielibyście to podzielić na, moim zdaniem, na dwa. Jak brakuje Wam trochę energii, to jedziecie z medytacją. Takie właśnie 20-30 minut medytacyjki, żebyście nie starali się, broń Boże, zasnąć, tylko jesteście full świadomi i w tej full świadomości się rozluźniacie. Nie może być takiego, że chcecie kimkę walnąć. Nie, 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 nie. A jeżeli Wam bardzo brakuje energii, bo na przykład się budziłeś w nocy i czujesz, że coś jest nie tak, półtorej godziny drzemki. I jesteście, dziękuję, jesteście po prostu perfekt. Im jesteśmy bardziej ogarnięci, im jesteśmy bardziej świadomi, zaczynamy czuć, że nasze ciało jest zmęczone, idę spać. Nawet się nie zastanawiam sekundy. Jest zjazd, od razu szukacie formy uzupełnienia energii. I teraz jak wy w ten sposób zaczniecie funkcjonować, to zobaczycie, jakie wasze treningi się staną efektywne. Zobaczycie, ile wy będziecie mieć energii na co dzień do różnych aktywności. To jest kosmos, jak się o to dba. Ja nigdy o to tak świadomie nie dbałem, bo nie rozumiałem, że jestem jedną wielką baterią. I albo ja będę chodził naładowany, albo będę chodził całe życie rozładowany. I teraz możecie sobie porównać, jaką energetykę mają ludzie sukcesu, a jaką energetykę mają ludzie, którzy tych sukcesów nie osiągają, tylko siedzą w domku i jest zamuła i zupełnie inny poziom energetyczny.